Obudowa, której przebitki właśnie widzieliście na ekranie, to Silver Monkey X Pyxis, czyli przepiękna skrzynka potocznie zwana akwarium, ale czy jest ona warta swojej ceny? W tym filmie przedstawię Ci moje spostrzeżenia na temat jakości wykonania tej skrzynki, a także tego, czy jest ona warta zapłacenia około 500 zł. Wymiary tej obudowy to 500 na 236 na 444 mm. Skrzynkę tą można nazwać naprawdę dużym monstrum, ponieważ waży ona aż 9 kg, ale przez to, że ma ona aż tak dużą wagę, możemy pochwalić ją za to, że jakość wykonania jest naprawdę na wysokim poziomie. Blacha, która została użyta w tej obudowie, jest naprawdę gruba i nie wygina się podczas, nie wiem, przenoszenia obudowy, tak jak to ma miejsce w tanich Chińczykach. Na froncie, jak i na lewym panelu obudowy możemy zobaczyć szkło hartowane. Zamocowane jest ono na klipsy, które zaczynają działać po mocniejszym dociśnięciu go do obudowy. W obudowie znajdziemy miejsce na takie płyty główne jak MATX, ATX oraz ITX, a także 7 wykręcanych slotów na karty rozszerzeń. W obudowie znajdziemy miejsce na 4 dyski 3,5 calowe oraz 4 dyski 2,5 calowe. W cenie obudowy otrzymujemy także 4 wentylatory ARGB, które są naprawdę przepiękne, mają taki efekt nieskończoności w sobie, a ich kolor możemy regulować za pomocą kliknięcia na panelu złącz. Maksymalnie obudowa pomieści 10 wentylatorów 120 mm albo 6 wentylatorów 120 mm i 2 wentylatory 140 mm. Dzięki wielkości tej skrzynki możemy zmieścić tutaj wiele rodzajów chłodzenia wodnego. Na tyle obudowy możemy zamontować 120, 240, 280 lub 360 mm chłodzenie. Za to na górze obudowy zamontujemy 120, 240 oraz 360 mm chłodzenie. Jeśli jesteśmy przy największym atucie tej skrzynki, mogę dodać również, że do tej obudowy wejdzie karta graficzna o długości maksymalnie 410 mm. Na topie obudowy znajdziemy filtry antykurzowe, które zaczepiamy w taki sam sposób, jak i szkło hartowane, czyli na zatrzaski, które przy mocniejszym naciśnięciu automatycznie się zamykają. Jeśli chodzi o filtry antykurzowe, mamy też drugi pod zasilaczem, a trzeci na tyle obudowy. W zestawie ze skrzynką otrzymujemy również wszystkie śrubki, które będziemy potrzebować do złożenia komputera właśnie w tej obudowie, a także drugi rodzaj panelu złącz, który możemy przenieść z dołu naszej obudowy na górę. Jeśli ktoś trzyma na przykład swój komputer pod biurkiem, dużo łatwiej będzie mu klikać u góry komputera niż schylać się i klikać na dole. A więc czy Silver Monkey X Pyxis jest warta swojej ceny? Na to pytanie powinieneś odpowiedzieć sobie sam. Oglądając ten film, przeanalizując sobie te wszystkie parametry, które Ci podałem, moim zdaniem jest ona warta każdej złotówki w przypadku droższych buildów. W takim przypadku jak ja mam obecnie, że w środku komputera znajdują się podzespoły za 800 zł, a na zewnątrz jest obudowa za 500, całkowicie moim zdaniem odpada taki temat. Ale jeśli budujesz komputer za droższe pieniądze, 3, 4, 4,5 tysiąca, z całego serca mogę polecić Ci tę obudowę. Jestem z niej bardzo zadowolony. Kilka miesięcy z niej już korzystam. Nie mam żadnych zarzutów w stosunku do tej obudowy. Czyściłem ją dwa razy. Macie tutaj przebitkę, jak wyglądają filtry antykurzowe po miesiącu pracy.
A to ode mnie na tyle dzisiaj. Dzięki wielkie, cześć!